Cześć, jestem Ania, witam na moim kanale DecoMania i zapraszam Was na mój pierwszy film DIY, czyli po prostu zrób to sam. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jaką zrobiłam wiązankę na Wszystkich Świętych, na grób mojego taty, ze sztucznych chryzantem na bardzo grubym plastrze drzewa. Drzewo to akurat drzewo bukowe, ten plaster jest dosyć duży i gruby, szeroki, więc ta podstawa pod tą wiązankę będzie bardzo stabilna. Oczywiście do tego potrzebna jest nam gąbka florystyczna, no i przede wszystkim klej na gorąco. Więc klej na gorąco to jest podstawa, jeżeli chodzi o takie DIY. Zaczynamy oczywiście od przyklejenia gąbki do plastra drewna. Do mojej wiązanki użyłam bukiety sztucznych chryzantem, kwiatów, roślin, a także liści. Kwiaty wzięłam w jasnych kolorach oraz rudości. Kupiłam nie pojedyncze kwiaty, a gałązki, bo uznałam, że wyjdzie po prostu taniej. A w tych bukietach były wymieszane te kwiaty, nie tylko chryzantemy, ale też hortensje, jakieś bardziej, bym powiedziała, podobne do stokrotek. Wszystkie te bukiety porozdzieliłam, poobcinałam na pojedyncze kwiaty, więc troszkę się tego nagromadziło. Ja użyłam, że tak powiem, obcążków do paznokci i powiem Wam, że to był chyba jednak trochę głupi pomysł. Owszem, dało się uciąć, ale na przyszłość już będę używała sekatora i polecam Wam bardziej sekator, bo jednak te druty są dosyć twarde, jeżeli chodzi o obcinanie, więc sekator to jednak byłby lepszy pomysł. No i po kolei zaczęłam od tych największych główek chryzantem. Końcówkę zawsze, że tak powiem, dałam kropelkę gorącego kleju i wbijałam w tą gąbkę florystyczną. I zaczęłam, jak już mówiłam, od największych kulek, od największych kwiatów, później takie średnie, mniejsze i później zaczęłam uzupełniać innymi kwiatami, a także liśćmi.
Bardzo zachęcam Was gorąco do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia komentarzy, serduszek, lajków pod filmem. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Bardzo dziękuję w ogóle za to, że mnie oglądacie i zostawiacie komentarze oraz polubienia. Jest to naprawdę duża motywacja dla mnie. Na moim kanale piszę, że też są właśnie DIY. Jeszcze do tej pory nie robiłam, więc postaram się więcej takich rzeczy robić. Jest to moja pierwsza wiązanka, że tak powiem, bo zazwyczaj kupowałam co roku na Wszystkich Świętych już gotowe wiązanki, a w tym roku postanowiłam coś zrobić sama i postanowiłam właśnie to zrobić na tym plastrze drewna, bo powiem Wam, że bardzo mi się to spodobało. Mam nadzieję, że się Wam spodoba ta wiązanka i w ogóle, że spodoba się Wam ten dzisiejszy film. Postaram się robić częściej takie filmy właśnie DIY. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. No i życzę Wam miłego oglądania. Oglądajcie do końca i naprawdę zachęcam Was bardzo gorąco do subskrypcji. Najpierw myślałam, aby zrobić tą wiązankę na tym plastrze drzewa, na tym plastrze drewna, że po środku znicz, a dookoła zrobię taki coś a la wianek, ale jednak później uznałam, że zrobię coś takiego bardziej większego, tak, i wyszła mi taka dosyć spora kulka. Po prostu poszłam na żywioł i postanowiłam, co mi wyjdzie, to wyjdzie. Zrezygnowałam z tego znicza w środku i zrobiłam taką kulkę, ale oczywiście można zrobić, tak jak już mówiłam, znicz po środku i dookoła zrobić taki a la wianek właśnie z kwiatów. I wyszła taka kulka. Osobiście powiem Wam, że jestem zadowolona z tego efektu, bo to jest moje pierwszy raz, jeżeli zrobiłam coś takiego. Jeżeli chodzi o wiązankę na cmentarz. Nigdy wcześniej tego nie robiłam i powiem Wam, że jak na pierwszy raz ja osobiście <laughs> jestem zadowolona i dumna z siebie. Mam nadzieję, że będzie mi to wychodziło coraz lepiej. Mam nadzieję, że się Wam też spodoba. Dajcie znać w komentarzu. I już nie będę więcej mówić. Życzę Wam miłego oglądania i miłego dnia. Trzymajcie się ciepło, pa.